Siema. Dzisiaj chciałbym Wam nagrać taką recenzję, opowiedzieć trochę o jednym z najtańszych odkurzaczy na AliExpress, tak na dobrą sprawę. Mnóstwo po prostu pozytywnych opinii. E, Chciałem go porównać, no mówię, ten odkurzacz to jest Cotier V dwadzieścia dwa, on kosztuje dwieście dziewięćdziesiąt złotych z jakimiś tam kodami, rabatami. Em, Ten odkurzacz to jest Dyson V jedenaście, on kosztuje używany jakieś tysiąc złotych. To też nie jest już najnowszy odkurzacz, chociaż fakt faktem w zeszłym roku wymieniałem w nim silnik. E, Poprzedni wyzionął ducha, więc jakby silnik jest nowy, e, także on powinien też powiedzmy ciągnąć jak, jak nowy, nie? Nie, nie ma dużego przebiegu, że tak powiem. Więc tak, no i tutaj ta standardowa szczotka, która ma e, w sobie silnik, to nie? Różnica między tym, bo akurat chyba Dyson V piętnaście ma już te światełka i ten odkurzacz też tutaj ma te światełka. Fakt faktem w Dysonie to są to jakieś chyba laserki, one są skierowane jakoś w dół, że to wiecie, jakby nie przeszkadza, no tutaj to po prostu wali tak po oczach, e, że jest to męczące. No ale to jest odkurzacz za dwieście dziewięćdziesiąt złotych, no nie? Co mnie tutaj zastanawia przede wszystkim? Ta końcówka, którą bardzo chciałem mieć przy tym drugim odkurzaczu. Tak jak mogę Wam pokazać, ta tutaj ma takie włosie i ono jest dość grube. I na przykład ja przejeżdżając sobie ręką, tak, jestem w stanie poczuć to włosie, które tu wystaje, no nie? Tutaj nie wiem, jak będzie to działać, ponieważ no nie ma tutaj włosia, tylko jest kawałek gumki. Chodzi bardzo ciężko. I jakby no nie czuję go, nie? Więc jakby on nie, jakby nie chwytał dobrze. Nie wiem, no tutaj też coś sobie chodzi, tak? Po coś to jest? No zaraz tu, aha, okej. Jakbyście chcieli, wiecie, tak trochę bardziej, trochę mniej pod kątem, to to powinno chodzić. Chociaż to chodzi strasznie ciężko i moim zdaniem jednak nie przyda się do niczego. Więc no niepotrzebnie się tym kierowałem, kierowałem, żeby kupić tą końcówkę, chociaż nie jest powiedziane, nie jest powiedziane, że faktycznie nie daje się kupić. E, jakieś, wiecie, dużo lepsze, dużo fajniejsze, a to jest po prostu jakiś taki gratis, który no, no nie nadaje się do niczego. No ale jest, no nie? Mamy tutaj też tą końcówkę, która jakby jest do kurzów, e, do wycierania jakichś rzeczy, no nie? No ona jest jakby tutaj składana, e, więc macie tutaj coś takiego, można ją właśnie wyjąć. I tutaj wiecie, jak chcecie sobie jak z półki kurz zetrzeć czy coś, to można gdzieś tam w ten sposób go zruszyć i on się wciąga. Um, to też jest całkiem spoko. Mamy tutaj filtr. To jest filtr HEPA, który filtruje nam jakieś dziewięćdziesiąt dziewięć procent jakichś kurzu i bakterii. Jest zapasowy i tutaj dwa są w środku. Z tego co zauważyłem. Co, jaka tutaj jeszcze jest różnica? Tak jak mówiłem, tutaj jest światełko, te rolki też są, te, te szczotki też są inne, bo faktycznie są, są grubsze. Nie wiem, czy będzie, na pewno będzie widać. Są grubsze i jest to taki rodzaj szczotki twardy i miękki, no nie? I to też chyba wam pokażę. O, ten jest na przykład miękki, a ten jest twardy. Nie wiem, no jest na pewno jakaś ta różnica. A w Dysonie generalnie jest podobnie, chociaż w Dysonie po pierwsze tych szczotek jest znacznie mniej.
To jest pierwsza sprawa, są znacznie cieńsze. Jeszcze nic nie rozwalę, ja w tego będę wszystko podnosił. E, I tak, <laughs> ja mam tutaj tą końcówkę już, moja się już wytarła niestety, więc kupiłem sobie za trzy dyszki z AliExpress chyba tą rolkę, ale tutaj z tego co pamiętam, to te czarne, to nie było włosie, tylko to była guma. To był taki pasek gumowy i tutaj był taki pasek, wiecie, takiej szczotki, no nie? E, do jakichś takich, nie wiem, jakichś innych powierzchni generalnie do zbierania. E, ale jakby ten zamiennik za trzy dychy też daje radę. I nie ma z tym problemu. No nie, no zobaczymy, e, jak będzie tutaj z odkurzaniem. Oczywiście mamy tutaj taką możliwość, wiecie, zamontowania sobie. Tutaj gdzieś pewnie wkłada się ładowarkę. Zapewne, która jest tutaj. A, tak jak widzicie, można ją zapewne jakoś włożyć. Jeszcze nie... A, da się. Ona sobie tutaj wchodzi. Można sobie ją zblokować. O. Macie wtedy coś takiego. Tutaj jest ładowarka na stałe. Ale ją na razie wyjmiemy. Eee, ładowarka na stałe, więc możemy sobie to przymocować do ściany i po prostu zawiesić. Ale dużym plusem tego, yy, tego odkurzacza jest fakt, że on sam też stoi, nie? Jakby w Dysonie, ze względu na jego budowę, nie ma takiej możliwości. Bo zobaczcie, no jakby no zawsze będzie leciał do przodu. O, włączył się. Ze względu na to, że jakby ta rura wchodzi nam od razu tutaj do kosza, no nie? I jakby no nie ma tego wyważenia, szczególnie, że to jest bateria, więc zawsze będzie go ciągnęło. Tutaj jest troszeczkę inaczej, troszeczkę śmiesznie to rozwiązane. No i z takich fajnych rzeczy to to jest teleskopowe też, nie? Możemy sobie to skrócić i tą rurkę możemy sobie wydłużyć. Więc to jest całkiem spoko, ale fajne jest to, że ten odkurzacz potrafi sobie sta- sam stać. Jakby wiadomo, wiecie, no wystarczy, że to ktoś... Chociaż... Nie no, całkiem się trzyma, nie jest tak najgorzej, szczerze mówiąc. No ale wiadomo, że ktoś to może lekko potknąć i to spadnie, no nie? I tutaj, no nie ma co pierdolić, spójrzmy prawdzie w oczy. Eee, ale różnica jest taka, że zawsze wiecie, no nie wiem, przychodzi wam coś zrobić, wchodzicie do jakiegoś pokoju, pokój za poko- pokojem odkurzacie, nie wiem, wchodzicie do kuchni i trzeba, nie wiem, krzesło popodnosić wszystkie. Nie trzeba go stawiać na ziemi, wystarczy go postawić w ten sposób, stoi sobie pionowo, odchodzicie wszystkie krzesła, ciach, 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 ciach i można sobie dalej e, odkurzać. I to jest mega spoko. Generalnie jeżeli chodzi o jakieś takie rzeczy codzienne, no w Dysonie to te rozwiązania są troszeczkę lepsze. Dyson na pewno w ogóle jest też dużo cięższy. Sam w sobie, no nie? Tutaj ta bateria jest porównywalna, powiem szczerze, chociaż to jest troszeczkę większa, to jest troszeczkę mniejsza. E, w Dysonie, oj, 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 sorry. Same filtry, żeby wyjąć sobie filtr, wystarczy, że go przekręcamy i wyjmujemy. No to jest jakby samo w sobie proste. No nie? Fajne jest to, że Żeby go opróżnić, chociaż teraz to trochę strach to otworzyć, ale jak to trochę wybije. Mamy tutaj taki, wiecie, taki spust, dzięki czemu to się nam otwiera, no nie? Trochę się zabrudzi, no trudno. No i zamykamy. I już jest zamknięty, no nie? No tutaj jest troszeczkę gorzej. To rozwiązane, fakt faktem. I tak, żeby wyjąć rurę, to tutaj mamy przycisk. Taki czerwony tutaj, wyciągamy sobie, no nie? I tak, żeby wyjąć filtr, obkręcamy sobie go. Tylko że nawet nie całość chyba, tylko to kółeczko w środku. To jest takie ciężkie, żeby to zrobić. A, okej. A, i to jest w ogóle odwrotnie. Jakby tutaj mamy, tam gdzie mamy zamkniętą kłódkę, to jest otwarte, a jak mamy otwartą kłódkę, to jest zamknięte, nie? No ale jest jakiś taki kawałek filtra. Szału nie ma, no ale jest jakiś, nie? Jak on działa, to się jeszcze okaże. No to musimy sobie nacelować. No widzicie, i tu nie jest to proste. Wiadomo, że nie robimy tego codziennie. No i musimy na otwartą kłódkę przekierować, żeby nam się zamknął. I to jest takie śmieszne. Eee, żeby ten kosz odpróżnić, mamy tutaj przycisk, wciskamy go i nam się klapka po prostu tak otwiera i ona sobie tak chodzi, no nie? No jakby no to jest troszeczkę gorsze, jak nam tam wpada syfu. Eee, no ale wiecie, no, no jakby to jest jednak tani odkurzacz, nie? On sobie działa. Żeby wyjąć ten yy, cały pojemnik, to tutaj sobie chyba wciskamy, o. Ona wychodzi elegancko, tutaj mamy drugi filtr. To jest ten, który jest zapasowy, ten się go... Ten filtr też się myje, tak samo jak tamten, tu mam w ogóle takie, wiecie, jakąś taką... Taka blaszka z dziurkami, tutaj jest drugi filtr. Wystarczy go włożyć bez problemu, byle jak. Nieważne jak go włożymy, będzie dobrze. I po prostu sobie to też jakby tam nacelujemy, wkładamy. Strzela i jest ok, nie? Więc generalnie też można go całego wyjąć bez żadnego problemu. Tutaj mamy baterię, która jest wymienna, da się ją wyjąć. I to też jest spoko. W nowszych Dysonach też tak się da, no w moim się tak nie da, no nie? Więc żeby go włożyć z powrotem, to po prostu wiecie, jak nie wiem, jakieś sprzęty na baterię. Chociaż to też nie jest takie, ale... No? Okej. Niby się da, ale kurwa to nie jest tak proste. Dobra. Udało się, trzeba sobie dobrze nakierować, żeby to działało. No jest jakaś podróbka Dysona. Wiadomo, że te rzeczy to są dla bajeru, one zapewne nie działają. W Dysonie to jest jakiś tam cyklon, coś, jakieś takie dziwne bajery, no niektóre, e, które działają. Jeżeli chodzi o odkurzanie, Dyson jakby też dba o to, żebyśmy mogli odkurzać jak najdłużej, no nie? Dlatego, żeby włączyć Dysona, należy wcisnąć przycisk i w momencie, kiedy ten przycisk puszczamy, to tak on przestaje odkurzać. E, tutaj jest trochę inaczej, bo przycisk mamy jeden, nie mamy tutaj typowo spustu właśnie jak w Dysonie. Ten odkurzacz po prostu włączamy i on działa. Ale wygląda wyświetlacz, wygląda całkiem spoko. Klikamy sobie tutaj. O!
Coś nie załapał za pierwszym. Ale klikamy, mamy tutaj poziom baterii, to jest sześćdziesiąt cztery procent w tym momencie. I sobie regulujemy, no nie? Teraz dali, wali słabo, mocniej i mamy najmocniej. I tyle, nie? Słabiej, słabo. Tak to mniej więcej działa. Zaraz będziemy go testować. Tu nie ma co się też nad nim spuszczać. No spójrzmy prawdzie w oczy. To jest, to jest tani odkurzacz. On ważne, żeby działał. Jeżeli w ogóle będzie odkurzał i będzie zbierał jakieś śmieci, to już jest spoko. Przecież nie musi, nie wiem, wam od razu robić prania i wiecie, zlizywać tej podłogi i żeby, nie wiem, ze starych, po odkurzeniu, żeby ze starych paneli nie zrobiły się nowe, no to jest wiadomo, no nie? Ale wystarczy, że cokolwiek odkurza i, i będzie spoko. No jakby już słychać nawet po nim, no nie? Bo jak sobie go wezmę i odpalę go na maksa, tutaj będę postaram się przy włączonych odkurzaczach nie mówić, bo i tak nic nie będziecie słyszeć. Ale on jak chodzi, na przykład w Dysonie macie ten plus, że w momencie, kiedy sobie go włączacie, to macie moc, a następnie pokazane jaka to jest moc, no nie, ustawiania tego ciągnięcia, e, i dodatkowo czas, jaki wam pozostał jeszcze do rozładowania baterii, no nie, i macie tutaj low, medium i high, wiadomo. Na medium on jak był nowy, to nie wiem, około tam pięćdziesięciu minut, yy, gdzieś był w stanie chyba odkurzać, ale to nie, to wcale nie jest jakby tak mało, bo w momencie, kiedy wiecie, gdzieś tam odkurzacie, odstawiacie ten odkurzacz, no odkurzacz gdzieś, wiecie, jest wyłączony, e, no to faktycznie cały dom, e, byliśmy w stanie mniej więcej odkurzyć, no nie, więc wcale nie było tak najgorzej. E, tutaj, jeżeli chodzi o czas pracy, jest podobny, no ale fakt faktem mamy tylko procent baterii, no nie, więc, y, mm, jakby nie pokazuje nam też, ile czasu nam zostaje, no nie, żeby sobie tak to mniej więcej przetworzyć, no ale no to też myślę, że nie jest jakiś ogromny problem. Jeżeli chodzi o samą moc, w teorii według, według danych technicznych nawet chyba ten ma sto watów więcej, bo nie wiem, czy Dyson nie ma pięćset pięćdziesiąt silnika, a ten sześćset pięćdziesiąt, e, ale w momencie, kiedy je uruchomimy, no to już wiadomo, że, <laughs> że to wygląda zupełnie inaczej. Nawet macie tutaj takie, wiecie, to, to powietrze, które gdzieś tam wychodzi przez te filtry, e, to tak jak tutaj, to nawet na, na tym, na tym trybie medium, no nie, no to faktycznie to powietrze po prostu dmucha, yy, z tego odkurzacza. No tutaj nie do końca, no myślę, że to ssanie jest mniej więcej połowę słabsze, plus minus. E, myślę, że ma połowę mocy tego odkurzacza. Mm, no ale zobaczymy, jak się to będzie sprawdzać, nie? Także tutaj Mam taki challenge jakby, generalnie wziąłem trochę płatków, trochę jakiejś mąki, e, zobaczymy, jak się to odkurzy i mam też jeszcze trochę kawy z ekspresu, więc po prostu też posypiemy i zobaczymy. Wydaje mi się, że jeżeli to odkurzy, na dobrą sprawę można śmiało go kupować, bo to są takie najczęstsze rzeczy, do których takich odkurzaczy się używa, więc jakby spoko, nie musi nam żwir przecież od kotka wyciągać. Ważne, żeby takie okruchy po prostu gdzieś tam spod stołu bez problemu sobie odbierał, no nie?
Dobra, trochę tutaj poprawiliśmy oświetlenie. Tak jak mówiłem, tak też zrobię. Mamy tutaj trochę płatków owsianych. Dobra, starczy, bo szkoda płatków. To jest pierwsza sprawa. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać, jak to odkurzacze sobie poradzą. Weźmiemy teraz Dysona. No jak widzicie, trochę za nim zostaje. Robi nam takie kropeczki, ale jak weźmiemy go z przodu, no to bez problemu. Chociaż powiedzmy, że na dwa razy trzeba przejechać. I to przodem, niekoniecznie tyłem. Jak powolutku, no to jest okej, nie? Może nie najgorzej. No i teraz bierzemy ten drugi. Podróbkę Dysona. No, musimy go troszeczkę nogą. Ładnie świeci. Weźmiemy też na tryb średni. I powiem wam, że opierdala to lepiej niż Dyson. Zobaczcie. Zajebiście odkurza. Ej, w szoku jestem. Ja dam mu jeszcze trochę tych płatków, naprawdę. I teraz to się za bardzo zaskoczyłem. No dobra, jest ich chuj. Zobaczcie, nawet nie kwęknął. Kurwa. I to jest na trybie średnim, żeby nie było, no nie? Używamy teraz trybu średniego. No i zobaczcie, Dyson. Zobaczcie, ile zostawił Dyson. Ale jaja. Nie wierzę. Zobaczcie, szybko i tak średnio. A tutaj włączacie sobie tego. Jest cichszy dużo. I naprawdę jest spoko. No dobra. Mamy rundę numer jeden. Tu jeszcze doodkurzam.
A nie dość, że jest lżejszy, łatwiej się nim operuje. Jest cichszy, to jeszcze lepiej zbiera. No niesamowite. Nie przypuszczałem, że będzie lepszy od Dysona. <laughs> Ale jaja. No i naprawdę coraz bardziej odczuwam coraz większą niechęć do marek premium, nie? Dobra, no ale co? No mamy tutaj kawkę na przykład, nie? Trochę nam się rozsypało. Mam tutaj taką kulkę, więc zrobimy to samo. Kurczę, ale jest mokra. Nie, mokrych nie będziemy rzeczy dawać, niestety. Myślałem, że przeschnie do jutra, ale widać, że tak nie bardzo jej się chce. Więc mamy jajeczko z obiadu. Wiecie, rzucimy je. Trochę zgnieciemy, no bo jednak ktoś mógł na przykład przydeptać. Wiecie, o co chodzi. Coś takiego. No tutaj zobaczymy jednak. To są grube rzeczy. Oczywiście mam rękę do umycia, ale do tego dojdziemy później. Dobra, zobaczymy. Czy w ogóle któryś z odkurzaczy to zbierze. No dobra, Dyson spoko. Zrobił ślady, ale zebrał. Jakieś ślady pozostawały. No zobaczymy jak ten. Kurwa, no lepiej zbiera, no. I naprawdę lepiej sobie radzi niż Dyson. No przejaja. Jest lżejszy, dużo tańszy, a lepszy. Naprawdę jest super. Wiecie, ja go wziąłem na początku do ręki i on był taki leciutki. Mówię, kurde, no szkoda trochę, nie? Trochę będzie wstyd takim prezentem, wiecie, o co chodzi. Mówię, no niby starzy chcieli, no ale takim dawać nie będą zadowoleni i w ogóle, no to tak po co? A tu się okazuje, że on jest naprawdę dobry. I faktycznie te wszystkie filmiki, no generalnie kurwa działają, nie? Dobra, jeszcze mam taki trzeci test, no tak jak mówię, mąki, yy, mąki, to znaczy nie będę tutaj wrzucał kawy, ze względu na to, że niestety, ale, ale jest mokra i no żaden odkurzacz, nie, to nie są odkurzacze do, do, do wciągania na mokro, więc, yy, więc niestety coś tam się im może stać. Także wypadałoby odpuścić. No mam jeszcze mąkę, no bo wiadomo, coś tam pieczemy, coś robimy, bywa różnie, nie? Jakieś placki i tak dalej, coś tam nam się na podłodze rozsypie. Dojebiemy tego w opór. Coś tam będzie. Dziwnie tak robić recenzję odkurzaczy, bo ja, to nie jest coś, co generalnie jakby... Coś, co jakby super lubię. Ale i tak jestem yy, mega zaskoczony. Kurwa, no za te pieniądze to jest centralnie, myślę, że nowy Dyson już nie wiem ile teraz kosztuje, bo to tych wersji jest w opór. No ale powiedzmy najtańsza zazwyczaj to jest około tysiąc osiemset złotych, około dwóch tysięcy, dwa tysiące dwieście. Yy, może jeszcze wcześniej było tak, że Dyson jakby sprzedawał tylko najstarsze, najnowsze wersje, przepraszam, a tych starszych nie było. Teraz już jest tak, że one są już w Media Expertach, są te nowsze, starsze, więc jest troszeczkę inaczej. No ale dobra, weźmiemy sobie na tym trybie właśnie średnim. No i jak widzieliście, no ślady zostały, nie? Robicie szybki przejazd. I teraz weźmiemy na maksymalny. I tak zostają ślady. Trzeba przejechać tam powiedzmy z dwa razy, no nie? Telefon dzwoni, ale tak dzwoni, to i przestanie dzwonić. I spróbujemy jeszcze raz teraz, tylko że damy właśnie nasz AliExpressowy odkurzacz. Ciekaw jestem, jak to będzie. Ale ja myślę, że on lepiej będzie zbierał niż Dyson. Serio. Wziąłem sobie ten tryb. A on jest, on w ogóle chodził na naj, najsłabszym trybie. Teraz jest dopiero średni. No nie, zobaczcie. Nie ma śladu praktycznie. Widzicie? Przejeżdżam szybko. No trochę zostawił, dobra, ale jak zrobię to tak szybciej, no zostawia na pewno mniej śladów niż Dyson, nie? Serio. No jest ekstra. Fakt faktem będę musiał go przemyć po tej mące. Nie wiem, czy to był dobry pomysł, żeby dać go rodzicom, ale... No nic, umyjemy, nie? Także jeżeli ktokolwiek by się zastanawiał, czy kupić coś takiego, nie uważam, że to jest świetny pomysł. Zobaczcie, nawet w porównaniu do Dysona, generalnie on jest w stanie z nim konkurować, nie? Odkurzacz, który kosztuje trzydzieści procent, nawet nie. Kurwa, to jest dwanaście procent ceny? dziesięć procent ceny? Plus minus, nie? Gdzieś no piętnaście może. Wiecie, o co chodzi, nie? No to po prostu jest jakiś ułamek dosłownie ceny Dysona, też działa. Słabo widać na tym wyświetlaczu, ale sześćdziesiąt cztery procent, no nie wiem, to trzeba by zobaczyć, jak to będzie jeszcze z, wiecie, z baterią, ale do tego odkurzacza naprawdę y, jesteście w stanie też dokupić wszystko, no nie? Czy tą końcóweczkę, czy tam jakieś tam baterie, silnik, czy coś, bez problemu te wszystkie sklepy na AliExpress oferują wam zakup części, no i te części będą chuj tańsze, no nie? No spójrzmy prawdzie w oczy. Ja za ten odkurzacz zapłaciłem, mówię, dwieście dziewięćdziesiąt złotych, za silnik do Dysona chyba pięćset siedemdziesiąt. Za nowy silnik, jakiś tam oryginalny i tak dalej, no nie? Więc to jest pięćset siedemdziesiąt złotych za sam silnik, a tutaj macie dwieście dziewięćdziesiąt za cały odkurzacz, więc takich odkurzaczy mogą sobie kupić dwa, jeden na górę, drugi na dół i powiem wam, że myślę, że bym się nawet nie zastanawiał, tylko bym po prostu kupił ten, dałbym sobie jeden na dół, jeden na górę i, i miałbym święty spokój. Więc jeżeli ktokolwiek, kiedykolwiek by się zastanawiał, czy warto, to powiem wam, że naprawdę super sprawa, polecam.